Siemka, witam w drugim odcinku przeglądu MMORPGów. No i dziś pod lupę weźmiemy sobie gierkę Albion Online. Gra jest naprawdę ciekawa, oferuje sporo możliwości fajnej zabawy i niedawno do gierki wszedł większy update, zmieniający co nieco, więc jeśli jeszcze nie graliście, to dobry moment, żeby zacząć. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i wiadomo, po obejrzeniu napisania swojej opinii. A teraz przejdźmy do materiału. O czym jest Albion Online? Albion Online jest MMORPG-iem osadzonym w średniowiecznym świecie fantasy. W grze mamy do wyboru rozmaite bronie oraz ubrania i każdy z nich daje różne umiejętności. W gierce nie ma poziomu postaci, expi się za to umiejętności w posługiwaniu się daną bronią lub strojem. Ekonomia jest w rękach graczy i ceny na rynku są dyktowane przez popyt i podaż, jak w prawdziwym świecie. No i wszystko można wytworzyć samemu i handlować tym z innymi graczami. W Albionie P V P działa bardzo dobrze i czy to są starcia jeden na jednego, mniejsze walki grupa versus grupa, czy też wielkie bitwy gildii. W grze wraz z gildią można przejmować tereny, zakładać kryjówki i przez to powiększać swoją strefę wpływów. Jeśli jednak ktoś stroni od walki, może zostać spokojnym zbieraczem surowców występujących w grze. Chcesz być drwalem? Nie ma problemu, łap za siekierę i do roboty. W Albiona można grać też na telefonie, co pewnie dla wielu będzie sporą zachętą. W Albionie misje są tylko na początku w tutorialu, no a potem już ich nie ma, więc to my musimy ustalać, co chcemy robić, jak, na co przeznaczać nasz czas. No i to daje nam taką fajną swobodę, że jeden tutaj pójdzie bardziej w P V P, drugi będzie tutaj budował się pod jakąś walkę z mobami, no a jeszcze inny pójdzie w jakieś rzemiosło, więc daje to naprawdę fajną mnogość wyborów, które gracz musi podjąć. No i to tyle z tych takich podstawowych informacji o Albionie. Na pewno dało się tu wspomnieć o jeszcze wielu y, innych rzeczach, no ale myślę, że na start to nam wystarczy. Ja w Albiona zacząłem grać jakoś rok temu. Przez ten czas miałem troszkę przerw od gierki, no ale postaram się przedstawić Wam moje odczucia i wnioski po tym czasie grania. Na początku, po zrobieniu tutoriala, byłem troszkę zagubiony, no bo Albion nie prowadzi nas za rączkę i to my musimy myśleć, co chcemy robić dalej. No więc oglądałem poradniki na YouTubie, No i powoli poznawałem gierkę. Na początku moje podejście było bardzo solowe. Grałem no praktycznie tak kilka pierwszych miesięcy totalnie samemu. Powoli robiąc jakieś solo dungeony, bo tak w sumie najwięcej myślę, że tam spędziłem czasu. No ale to też najwięcej zarobków mi przyniosło. No i dzięki czemu po jakimś czasie mogłem kupić sobie pierwszą premkę. No i, i wtedy grałem sporo, głównie po to, żeby mm, móc uzbierać już na kolejną premkę. No i wtedy miałem przerwę, dość, dość sporą od Albiona. No i potem wróciłem do gierki, powiedzmy dzięki znajomościom dołączyłem do całkiem potężnej gildii. No i naprawdę progres był ogromny. Nie spodziewałem się, że aż tak to ruszy. Też rozmawiając z moim kolegą, który zaczynał gierkę, mówił, że wbił sobie piątkowe rzeczy tego w jeden dzień. No a ja na tamten czas pewnie mogłem nosić jakieś szóstkowe, siódemkowe. No więc dla mnie to był kosmos, jak to szybko leci w gildii, no i jak tutaj inni gracze mogą nam pomóc. Zmierzam do tego, że w Albionie jest sporo solowego kontentu, no ale myślę, że to właśnie granie w tej gildii z tymi ludźmi największą frajdę, no i myślę, że ten progres jest też no, szybszy niż, niż tutaj zrobiłby solowy gracz. No więc gildie są naprawdę ważną, ważną rzeczą w Albionie, no i polecam wam do jakiejś dołączyć. Ja sam niedawno zacząłem tutaj gildię prowadzić, no i gra się naprawdę, naprawdę fajnie. Albion jest raczej średnią grą dla tutaj graczy casualowych, no bo jak już coś, coś się robi w Albionie, to no wymaga to troszkę, żeby spędzić tego czasu przed monitorem. No i zbliżamy się ku końcowi. No i moim zdaniem Albion Online jest naprawdę grą godną polecenia. W grze jest mnóstwo aktywności, można fajnie spędzić czas. No i ja po kilkuset godzinach, myślę, że już będzie grubo, grubo ponad trzysta, dalej się świetnie bawię. Dalej, dalej jest jeszcze mnóstwo do, do grindowania, więc polecam Albionowi dać szansę, bo myślę, że jeśli lubicie M M O R P G, sandboxy, to, to Albion powinien przypaść wam do gustu.
No i to będzie na tyle w tym materiale. Będę bardzo wdzięczny za komentarze odnośnie filmu, rzeczy, które wy byście poprawili, dodali i tak dalej, bo chciałbym, żeby te odcinki z tych przeglądów gierek były coraz lepsze. Możecie pisać w komentarzu też nazwę gierki, jaką chcielibyście, żebym omówił w kolejnym odcinku. Zachęcam do zostawienia suba, łapki. No i na razie to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, no i cześć.